Stary! No a w ruch teraz wam się przypomniało.
What?
No dawaj.
You think I'm gonna miss?
I hope not.
No dlaczego?
A tamten sexy cipka spod konina, dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie.
Macie...
Jak wyleciał ja.
Masz go teraz w ruch. O, co za złamas.
Co się dzieje? Jakiś chłopek spadł. <laughs> Oni go zepchnęli, powiedzieli, ej stary, leć, zobacz co się stało. I wyjebał się na dół. O, ale drifcik siadł. Uuuu. Może trzydziesty dziewiąty jakiś. Samolot one base. Słup? Czy piorun w niego one base?
This new car is certainly an improvement. You're wearing my favorite outfit.
Ulubione ciuchy. Lepszy samochód poprzedniego, widzisz? Bo tam ruch coś zrobiła.
No!
O, ho, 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 to będzie ciężka przeprawa.
Chciałeś typa.
<laughs> Oni wyjazd blokują. Poprzek mi stanęli.
No bo Kamil ich tam przesuwał w drugą stronę.
No i nie, no co żeś ty zrobił, penisie? No, no. No, no, ruch, no. O, o, dzień dobry, lody, lody, lody dla ochłody, witamy. Ale mu zała już z bara, wiadomo, lody ważniejsze, trzeba wziąć komuś z bara. O kurwa, ale mu ja był.
Ale w sumie czy pijanym, czy trzeźwym tym autem się jeździ tak samo. No będzie padać jeszcze. Szykujcie łuk. A, tylko Dominika pójdzie z mną. Szykuj łuk.
Szykujcie, szykujcie tym razem. Tym razem ja jestem sam.
Bo to było, musimy się wszyscy uspokoić, dobrze?
<laughs>
No skacz. <laughs> No,
Chwilę. Plus i minus to jedyne co widzę. Plus i minus to jedyne co słyszę.
o, kamru.
Z W.
O, kamru.
O Boże.
A ja ten napis misja nieudana kiedyś zniknie? Dobra, to mi się nie udało, będę miał traumy teraz do końca życia. No wsiadaj, o, o, o! A jedna dobra twoja decyzja w życiu, chłopie. Jedna. Dobra, co tu się stało, jak poleciał pięknie, cudo. Po chuju ci taki ten. Sades w ekwipunku.
Żebym miał czym srać do twojej mordy, przystojniaku.
<laughs> Mm. No no. O, teraz.
No ruch, no nie.
No nie!
O, nawet zimny łokieć leci. Dobra, najbliżej mamy tą...
Coś go na
Przygoda! <laughs> Próba!
No ja pytam ciekawe, ile dzieci się od tiktaków udusiło, a ty mówisz sześćdziesiąt.
Ja ruch meł bej. Spadam, kapel, spadam do wody!
To ty poszedłeś.
O, haśrelo. Nie uszkodziłem jeszcze. Następne mydło. No wskakuj, wskakuj, wskakuj! No ruch, no wskakuj!
No na wróg, no. I chuj, no bo stoi cep i się patrzy. Batman! Batman! Nawrót, co to było?
Ale czapa.
<laughs>
Pelerynka do tego pas. Coś na giry.
Nie, lepiej ci w samej sukni, to ci jaja widać.
Dobra. Nie!
Nie wiem, jakoś tak stopy motor.
Ale zgubiłam paciorki na wschodnim wzgórzu. Niestety jestem zbyt słaba, żeby tam wrócić.
Więc potrzebujesz królików i swoich paciorków. Dobrze, spotkamy się w obozie.
<laughs> Przez modlitwę <laughs> do serca. Zbierz mięso, dobra. Jakieś paciorki jeszcze. Trzy razy zdrowaśki powiedz, będziesz miała paciorka.
Jeszcze nie leci.
<laughs>
Czekaj, zaraz się dolodrę do końca.
Nie, tam już lecę. No i te to jest... Proszę, jak boczkiem. Kawru? Miałem nie uszkodzić. Teraz szybki mechanik. Wozu, potrzebuję wozu. Ja już wiem, jak się czuje Fagata. <laughs> Nie, przepraszam.
You have arrived.
Drzwi mi łamieją, ale frajer. A mam trzydzieści jeden kości, ale zwykłych mogą być?
Zwykle to raczej nie.
Nie wiadomo.
To dużo.
<laughs>
Jedną wrzuciłem. Nie, wszystkie dziesięć.
Ja wrzuciłem trzydzieści jeden moich zwykłych.
See, uh, huh. Oh! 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 I look dead! Am I dead?
You're not dead.
Oh.
What's going on? Oh no.
What's the matter with us?
Ona przynajmniej śpi, a tamten to siedzi jak chce.
No.
Is that Rose sat down there with her dolls, and then you...
Are you out of your freaking mind?
Ты арестован за преступление против демократии!
Kolega to lepiej trochę. Coś brał pewnie, mordo.
Musisz słuchać duchów, Brom?
Cały czas do mnie mówią. Zawsze ze mną.
To się nazywa schizofrenia.
Zabawiają, pomagają. Chyba że wrzeszczą. Jak wtedy z tym łowcą. Zmiażdż mu głowę kamieniem, powiedziały. Tak zrobiłem.
No, w zakręcie dwa boty się stuknęły, ja pierdolę.
Mówię, że one mają strasznie fawoju tor jazdy zaprojektowany tam.
Dobra, do śniegu spadam! <laughs> Z drogi spadłem!
Znowu.
A jakie mydło! Ale w ogóle zauważyłem, że dla mnie ten... A ten samolot. Czemu tak? Nie walnąłem w nic. Chcę ją wyciągać na randewu, bo... Yy...
Had enough of this bullshit. I guess I'll find my own way home.